Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Mamy piękny dzień, piękną pogodę, z chęcią przejechałbym się na jakimś motocyklu. Nawet śniło mi się, że jeździłem, tak więc pomyślałem, trzeba w końcu nagrać jakiś egzemplarz, który jest na sprzedaż. Wielu z Was pytało o motocykle, tak więc proszę bardzo, po dosyć długim czasie coś znalazłem. Przejechałbym się, ale nie mogę. Z dwóch powodów. Pierwszy to taki, że straciłem uprawnienia. Nie mam prawa jazdy na motocykl. Ci z Was, którzy śledzą mój kanał od samego początku, wiedzą, że prawo jazdy zabrali mi urzędnicy. Człowiek, u którego robiłem prawo jazdy, okazało się potem, że nie miał uprawnień, zostały mu zabrane podczas jazdy po pijaku. Pomimo tego zaświadczenie o kursie trafiło do Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, tak, tam gdzie zdaje się prawo jazdy, zostało zaakceptowane. Przystąpiłem do egzaminu, zdałem egzamin, dostałem prawo jazdy. Kilka lat później jednak okazało się, że zaświadczenie było nieważne, gdyż człowiek nie miał uprawnień. Wracając do tematu, drugi powód, dlaczego nie mogę pojeździć na tym motocyklu, to fakt, że jest po szlifie. Za chwilę oczywiście pokażę Wam dokładniej te uszkodzenia, no ale przejdźmy może do podstaw. Cóż to jest za sprzęt? Przed Wami B M W R tysiąc dwieście R o oznaczeniu K pięćdziesiąt trzy. Bardzo podobny motocykl pokazywałem dawno temu, w dwa tysiące osiemnastym, no ale to było dawno i nieprawda. Pora wrócić do tematu. R K o tym oznaczeniu tysiąc dwieście R była dostępna na rynku od dwa tysiące szóstego roku, jednak w dwa tysiące piątym zmiany były tak niesamowite, tak duże, że to jest w zasadzie nowy gatunek motocykla. To, co stoi przed Wami, pochodzi z dwa tysiące siedemnastego, tak więc jest to świeżynka. Silnik, pomimo oznaczenia modelowego tysiąc dwieście, ma tysiąc sto siedemdziesiąt centymetrów sześciennych, jest chłodzony cieczą i to było rewolucyjne zastosowanie, jeśli chodzi o tą jednostkę. Ona jest dostępna również w R tysiąc dwieście R T oraz w R tysiąc dwieście G S od dwa tysiące trzynastego roku. Oczywiście za każdym razem, gdy jakiś silnik jest wprowadzany, gdy oferuje coś nowego, tak jak tutaj chłodzenie cieczą, wielu kierowców marudzi. No ale potrzeba czasu, aby się wszyscy przyzwyczaili, docenili to lepsze rozwiązanie, wyższy moment obrotowy i tak dalej. Silnik ten generuje sto dwadzieścia pięć koni mechanicznych mocy i posiada również sto dwadzieścia pięć niutonometrów momentu obrotowego. Jest to taki roadster. B M W podkreśla, że jest to motocykl komfortowy, a zarazem dynamiczny, który ma dosyć wysoki potencjał i gotowość do podróżowania. Tak więc jakiś aspekt turystyczny tutaj jest. Za chwilę pokażę Wam dokładniej, co o nim świadczy, ale warto przejść jeszcze do zawieszenia. Ono jest wyjęte prosto z Superbike'a S tysiąc R R. Tak więc to, to odpowiada na pewno za ten dynamiczny charakter. Przejdźmy jeszcze może do opcji, gdyż z tego co widziałem, to nie jest golas. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, To błotnik z włókna węglowego. Tutaj widziałem jeszcze stelaż na kufry, tak więc jakiś tam potencjał do podróżowania faktycznie jest. Tu jest dodatkowy stelaż na kufer centralny. Zauważyłem jeszcze tutaj jakieś klipsy, prawdopodobnie do torby na zbiornik paliwa, aczkolwiek mogę się mylić. I co najważniejsze, jest tutaj również Dynamic E S A. Cóż to jest, powiem Wam za moment. Przejdźmy jeszcze do pozostałych elementów wyposażenia dodatkowego. Zauważyłem, że manetki w tym motocyklu są podgrzewane. Jest tutaj jakiś stelaż na nawigację i z tego co widzę, jest tutaj nawet tempomat. Są jeszcze gmole, czyli taka klatka bezpieczeństwa i całe szczęście, gdyż to ona przyjęła dużo na siebie podczas tego szlifa. Spójrzcie, tutaj jest troszeczkę porysowana. Przejdźmy może właśnie teraz do uszkodzeń. Tutaj jest troszeczkę porysowany ten błotnik. Jak widzicie, ktoś wyleciał z drogi chyba i wpadł w jakieś pole. Tak więc motocykl nie został jeszcze wyczyszczony. Możecie zauważyć wszystkie ślady tej kraksy. Owiewka, z tego co wiem, to też był jakiś element akcesoryjny, jest połamana. Tutaj ten odblask, który znajduje się na lewym kielichu, również zniknął. No i tak, błotnik jest porysowany również z tej strony. Crashpad na przedniej ośce również ucierpiał. No, przechodząc właśnie na prawą stronę motocykla, tutaj możemy zauważyć znacznie więcej rys, rozpoczynając od tej klatki gmoli, one są porysowane również z tej strony. Ten plastikowy element troszeczkę ucierpiał, jest porysowany, ale z tego co widzę nie jest połamany. Tak więc to jest plus. Zbiornik paliwa również posiada na sobie wiele drobnych rys. Klamka przedniego hamulca tutaj na skraju jest leciutko porysowana. Klamka sprzęgła oraz końcówka lewej manetki ucierpiały znacznie bardziej. To są w zasadzie ostatnie uszkodzenia, które udało mi się wychwycić. Cała reszta wygląda w porządku. Nawet jeśli chodzi o tłumik końcowy, to nie zauważyłem, aby nosił na sobie jakieś ślady tego szlifa. Przejdźmy teraz do technologii, w której jest wyposażony ten motocykl, a raczej czego tu może brakować. Jak widzicie, nie ma dostępu bezkluczykowego. Trzeba wkładać kluczyki do stacyjki. Niektórzy z Was mogą pomyśleć, haha, ale żarty. Motocykl z dostępem bezkluczykowym? Tak, w tym przypadku była taka opcja. Ten egzemplarz akurat tego nie ma. Ten, który prezentowałem dwa lata temu, miał dostęp bezkluczykowy. Co do technologii, które zostały zastosowane nawet w najskromniej wyposażonych egzemplarzach, to przede wszystkim A B S oraz A S C, czyli kontrola stabilności jazdy, taka podstawowa kontrola trakcji. R tysiąc dwieście R jest wyposażony w kilka trybów jazdy, które przełączamy tym przyciskiem. Jest tryb road, czyli drogowy, oraz rain, czyli na deszcz.
Wtedy kontrola trakcji działa znacznie szybciej, A B S reaguje troszkę wcześniej, no i ruchy manetki gazu są takie bardziej łagodne. Tutaj jako opcja występuje również trzeci tryb, przełączę, abyście mogli zobaczyć. Tak więc Rain, Road, Dynamic to jest ten akcesoryjny, dodatkowy tryb i jest jeszcze indywidualny tryb. Jak widzicie, troszeczkę wyżej mamy ustawienia od E S A, czyli adaptacyjnego zawieszenia. Te wartości zmieniamy tym przyciskiem, a raczej parametry, a nie wartości. Mamy tutaj tryb drogowy oraz dynamiczny. Jak widzicie, mamy tutaj dwie ikonki kasku. Możecie tu zmienić opcję, czy jedziecie sami z bagażem, czy z pasażerem. Jak widzicie, obok jest bardzo wartościowa informacja dla wielu z Was. Przebieg tego motocykla to niecałe szesnaście tysięcy kilometrów, a dla ciekawskich spalanie, jak widzicie, cztery przecinek siedem. Słuchajcie, mam dla Was niemiłą wiadomość. Chciałem odpalić silnik, pokazać Wam, jak pracuje. Niestety rozrusznik kręci sekundę, dwie i silnik nie startuje. Jeden z mechaników pokazał mi poziom oleju. Patrzcie, tutaj nic nie ma. Tak więc pytanie, czy bateria jest zbyt słaba i niewystarczająco kręci tym silnikiem, aby go odpalić, czy może jest jakiś sensor, który wykrywa, że tu nie ma oleju i zapobiega odpaleniu. No cóż, taka jest konsekwencja kupowania powypadkowych motocykli. Mechanik pokazał mi jeszcze tutaj jakiś wyciek oleju, tu jest zaolejone. Jednak żadnego pęknięcia tutaj nigdzie nie zauważyłem. Tak więc to jest raczej projekt, taki eksperyment. To już jest raczej zabawa dla profesjonalistów w tym zakresie. Gdy ten motocykl był nowy, jego salonowa cena wynosiła trzynaście tysięcy euro, aczkolwiek te najlepiej skonfigurowane egzemplarze były wycenione na mniej więcej siedemnaście tysięcy euro. Skłaniałbym się w kierunku tej wyższej wartości, gdyż jak mogliście zauważyć, jest tutaj troszkę opcji, jest przede wszystkim E S A, jest tempomat, są grzane manetki, stelaż pod nawigację, stelaż pod bagaż, jest ten błotnik z włókna węglowego, to wszystko Wam już pokazałem. Uszkodzenia tego motocykla również Wam zaprezentowałem. Przypominam, ma on trzy lata, tak więc oceniajcie, ile jest faktycznie wart. Sprzedawca w tym momencie chciałby dostać za niego osiem tysięcy euro. Dajcie znać, co myślicie o tej ofercie i czy chcielibyście zobaczyć na moim kanale więcej motocykli, jeśli tak, to jakich. Coś takiego w stylu roadster, czy jakieś bardziej sportowe przecinaki, to jest coś, co Was kręci. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, do zobaczenia, widzimy się w komentarzach i w kolejnym odcinku. Cześć!